Rynkowe fluktuacje, reboot Battlefielda i wiele innych newsów w tym wydaniu Niecodziennika okiemdeva. Zapraszam. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, a to mój kanał okiemdeva. W dzisiejszym niecodzienniku, czyli nieregularnym podsumowaniu najświeższych wiadomości ze świata gier, mamy sporo ciekawych rzeczy do przedstawienia, więc zaczynamy po pierwsze zwolnienia w Striking Distance. Kolejne złe wieści w branży gier. Striking Distance Studios, twórcy Callisto Protocol, przeprowadzili we wtorek redukcję zatrudnienia. Wiadomość została podana na LinkedInie. Tutaj byli pracownicy, m.in. Patrick Bostwick z Pixelated Talent, który wcześniej pracował właśnie w Striking Distance, powiedział, że no, zebrali tam naprawdę jednych z najzdolniejszych ludzi w branży i szkoda, że to ich spotkało. Jeżeli chodzi o skalę zwolnień, no to tutaj nie podano oficjalnie informacji, więc tutaj czekamy na komentarze. Natomiast The Callisto Protocol zostało wydane w grudniu 2022 roku. Gra spotkała się z mieszanymi recenzjami od krytyków i graczy. Choć sprzedano ponad 2 miliony egzemplarzy, nie osiągnęła ona początkowego celu inwestycyjnego, którym się zajmował właśnie Krafton, tak, wydawał grę. Oni założyli, że gra sprzeda się w liczbie 5 milionów egzemplarzy, no i niestety nie dotarli do tego wyniku. Przy budżecie na development 162 miliony dolarów, więc naprawdę sporo pieniędzy. No niestety tutaj dużo rzeczy w tej grze nie zagrało, bo co prawda wszystkie elementy osobno mieli świetne. Świetne udźwiękowienie, świetne efekty specjalne, świetne modele, fotogrametrię, animacje, to wszystko naprawdę robiło wielkie wrażenie. Gorzej tylko, że to się nie spięło z miałkim designem, średnim gameplayem, złymi akcentami położonymi w fabule. No niestety gry to jest dzieło holistyczne, złożone z wielu elementów i jeżeli one wszystkie nie współgrają ze sobą, no to niestety dostajemy nie do końca dobry produkt i niestety Callisto Protocol tutaj przegrało. Następnie remake Obliviona w produkcji. Były pracownik Virtuos zasugerował na Reddicie. Virtuos to jest firma, która niedawno otworzyła swoją drogą studio w Warszawie, ma kilka oddziałów już w całej Europie i zajmuje się co-developmentem, optymalizacją, rzeczami związanymi z renderingiem, związanymi głównie właśnie z grami. I zasugerowano, iż firma pracuje nad 5 oddzielnymi projektami, m.in. remake'iem Metal Gear Solid 3 i że pracuje też nad projektem Altar, który jest albo remake'iem, albo remasterem Obliviona, czyli czwartej części The Elder Scrolls, który będzie korzystać z tak zwanego systemu parowania, gdzie umożliwia jednocześnie uruchomienie gry na Unreal Engine 5 i na silniku Obliviona, który, o ile dobrze pamiętam, to było coś pomiędzy Creation Engine a jeszcze starym Gamebryo. Chociaż to akurat jeszcze już było Creation Engine, czyli ten sam silnik, który był wykorzystywany do Falloutów. Tu się mogę mylić, bo to były te czasy przejściowe pomiędzy jednym silnikiem a drugim. Jako przykład tego systemu parowania podano, że na przykład fizyka dalej działa na tym starym silniku, natomiast grafika jest renderowana na tym nowym.
Ciekawe podejście, podejrzewam, że w celu zredukowania kosztów, bo przeportowanie pełne całej gry na pewno byłoby znacznie bardziej kosztowne. Jestem ciekaw, jak im to wyjdzie. Twierdzi również, że projekt zostanie wydany pod koniec 2024 lub na początku 2025 roku, w zależności głównie od tego, czy jest to remake czy remaster, no bo to wiadomo, że wtedy przy remake'u jest więcej pracy, a gra jest w większości tworzona w studiu Virtuos w Paryżu. Następnie spadek popularności mobilek w Japonii. Według nowego raportu od Adjust i Data AI przychody z gier mobilnych w Japonii mają wynieść w 2023 roku 12,6 miliarda dolarów, co oznacza kolejny rok spadków, jeżeli chodzi o trend całościowy i mimo że ta kwota stanowiłaby 70% prognozowanego na ten rok łącznego przychodu z wydatków użytkowników w aplikacjach wynoszącego 18 miliardów dolarów, przychody z gier mobilnych w tym roku spadłyby o 3% w porównaniu do poprzedniego. Dla porównania w poprzednim roku wydatki konsumentów na gry mobilne w Japonii wyniosły 13 miliardów dolarów, co oznacza spadek o 17% w skali roku. Dodatkowo raport podaje, że w pierwszym kwartale tego roku gry mobilne wygenerowały 3,14 miliarda dolarów, podczas gdy rynek osiągnął wartość 3 miliardów dolarów w czwartym kwartale poprzedniego roku. Jako że branża nadal rośnie i zmieniają się zachowania użytkowników, kluczowe dla odblokowania ogromnych możliwości wzrostu są budowanie silnych partnerstw, wykorzystanie innowacyjnych technologii i bycie na bieżąco z trendami w branży, powiedział Toby Torrey z Data AI. Z odpowiednim podejściem marketerzy mobilni mogą podnieść swoje kampanie na wyższy poziom i wykorzystać ogromny potencjał tego ekscytującego rynku. Tutaj tymi przyczynami może być albo zmęczenie pewnymi gatunkami gier, to jest jedno. Drugie, no już swoją drogą wypuszczałem kiedyś materiał, zapraszam do niego ponownie, jak grają Japończycy i gry mobilne tam też stanowią sporą część, natomiast wraz ze starzejącym się społeczeństwem też liczba graczy mobilnych może spadać, więc o tym też trzeba pamiętać, że to może być problem też również społeczny. Jeżeli chcecie wesprzeć moją działalność, zapraszam do postawienia mi kawy przez serwis Buy Coffee To. Link znajdziecie w górze opisu. Dziękuję wszystkim, którzy już mnie teraz wsparli, a ostatnio byli to Sebastian Stodowy, Łukasz Kleinberg, Skromny Prezes Anna Węglarzy, Lukas P., Dave, Dawid Chochikuc, Maciejo oraz Madjet Fox. Wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za wspieranie mojego kanału. I następny news, przychody z gier rosną w USA. Według najnowszych danych Circana, jest taka firma analityczna, w czerwcu amerykańscy konsumenci wydali na gry 4,7 miliarda dolarów, co stanowi wzrost o 9% w porównaniu do poprzedniego roku. Przychody z oprogramowania wynosiły 4 miliardy dolarów w ciągu miesiąca, co stanowi wzrost o 7% w porównaniu do wyników z ubiegłego roku. Wydatki konsumentów na sprzęt do gier wzrosły o 22% w skali roku, osiągając 454 miliony dolarów. Circana stwierdziła, że to najwyższe wydatki na sprzęt do gier w czerwcu od czasu, kiedy w czerwcu 2008 roku osiągnięto 617 milionów dolarów obrotu. No tutaj przyczynami na pewno jest kwestia nowych gogli od Sony, tak, czyli PSVR 2, no i większa dostępność PlayStation 5. No i właśnie idąc dalej za artykułem, konsola PlayStation 5 od Sony była najczęściej sprzedawanym sprzętem pod względem liczby i wartości sprzedaży w czerwcu. Raport dodaje, że system nadal przoduje w sprzedaży jednostek i wartości sprzedaży na rynku w tym roku. Wydatki na akcesoria wzrosły o 14% w skali roku, osiągając w czerwcu łącznie 214 milionów dolarów. Kontroler bezprzewodowy PlayStation 5 DualSense Edge był najczęściej sprzedawanym peryferium roku pod względem wartości sprzedaży. W czerwcu na liście najczęściej sprzedających się gier znalazło się wiele nowych odsłon popularnych serii, czyli no oczywiście Diablo 4 od Blizzarda, następnie Final Fantasy XVI od Square Enix, no i Street Fighter 6 od Capcom. Więc no widać, że na rynku pojawia się więcej produktów na pewno niż w zeszłym roku, więcej jakościowych, do tego stopnia zaczyna być przepchany ten rok, że powoli już zaczyna brakować czasu, a dopiero jesteśmy tak naprawdę u brzegu 2/3 tego roku, tak więc no tutaj jeszcze sporo się może wydarzyć i sporo się wydarzy. Stąd też no jest to gęsty rok na pewno lepszy niż poprzedni. Nawet jeżeli Microsoft będzie nadrabiał nieco braków, chociaż i tak z tego co widać po ich showcase'ie, że nie do końca, no to wciąż ten rok już absolutnie jest wygrany przez PlayStation i duże, duże marki. Natomiast no w przyszłym na pewno Microsoft pod kątem właśnie chociażby gier usług i tych zapowiedzianych ostatnio gier będzie również dogęszczał ten rynek, tak więc wydaje mi się, że powoli z racji tego, że tak naprawdę wszystkie słupki zaczynają wzrastać, mieliśmy praktycznie rok takiej recesji trochę pomiędzy konsumentami a developmentem. W poprzednim roku było trochę gorzej, jeżeli chodzi o konsumentów, teraz jest gorzej, jeżeli chodzi o producentów, natomiast wydaje mi się, że w przyszłym roku to wszystko się wyciągnie z powrotem do góry. No przynajmniej wszystkie liczby i trendy tak pokazują, zobaczymy jak będzie faktycznie na początku przyszłego roku. I teraz jeszcze a propos różnych słupków sprzedażowych. Sprzedaż PlayStation 5 przyspiesza przez obniżki. Według danych GfK, to jest w ramach brytyjskiego rynku, dochód z PS5 wzrósł o 63% tydzień do tygodnia. Zeszły tydzień był trzecim najsilniejszym tygodniem dla PlayStation 5, a jedynie w lutym zanotowano lepsze wyniki w momencie premiery God of War Ragnarok. Standardowe PlayStation 5 wzrosło o 200% pod względem sprzedanych jednostek. Według analityków kilka sklepów połączyło tę obniżkę cen z nieoficjalnymi pakietami, które zawierały takie tytuły jak Lego Star Wars, The Skywalker Saga, Forspoken i Saints Row, czyli po prostu pozbywali się mniej popularnych pudełek.
W zeszłym tygodniu Sony Interactive Entertainment ogłosiło, że sprzedaż PlayStation 5 osiągnęła 40 milionów jednostek na całym świecie. PS4 pozostaje dalej najszybciej sprzedającą się konsolą Sony, która osiągnęła 40 milionów jednostek sprzedaży, zdobywając ten kamień milowy o 2 miesiące wcześniej, chociaż nie spotkało się z takimi problemami, jeżeli chodzi o dostawę, jak w przypadku PlayStation 5, które się musiało borykać z COVID-em, jeżeli chodzi o sam transport, ale też produkcję podzespołów. Tak więc no tutaj widać, że to wszystko rośnie, no i to też się pokrywa troszeczkę z tą planowaną polityką Sony, gdzie będą wyprzedawali starsze modele Playaków, dlatego, bo za niedługo będzie najpierw Slim, a potem Pro najprawdopodobniej. Stąd też chcą troszeczkę pozbyć się starych jednostek, tym samym będą obniżali ceny, no i to na pewno wpłynie też pozytywnie na sprzedane sztuki. I trzymając się dalej tematu PlayStation 5, mamy nowe możliwości tej konsoli. Sony wprowadziło nową aktualizację firmware dla PlayStation 5. Na razie jest to tylko beta test. Pełne wprowadzenie planowane jest później w tym roku. Nowy firmware jest istotny ze względu na kilka kluczowych funkcji, między innymi po pierwsze Dolby Atmos. Bardziej konkretnie pozwala na przeniesienie technologii dźwięku 3D Sony Tempest na urządzenia HDMI obsługujące Dolby Atmos. Powinienem powiedzieć HDMI, prawda? Drugą nowością jest wsparcie dla dysków SSD NVMe o większej pojemności, bo do tej pory no to był limit 4 terabajtowy, teraz powiększyli to do 8 terabajtów, co prawda 8 terabajtowe dyski są strasznie drogie, no ale w momencie, kiedy rośnie nam biblioteka gier, dużo ludzi polega na cyfrowych już konsolach i bibliotekach, no to tym bardziej to miejsce się przyda. Natomiast no, do tej pory ja na przykład sobie dokupiłem dysk chyba 2-terabajtowy i nie jestem w stanie go zapełnić, ale to dlatego, że gram zazwyczaj w jedną, dwie gry naraz. Dla tych, którzy cenią też funkcje związane z ułatwieniem dostępu, nowa aktualizacja umożliwia korzystanie z drugiego kontrolera do pomocy. I to jest bardzo ciekawa i fajna funkcja. Możemy przypisać drugi kontroler do tego samego konta i tym samym używać go jako kontrolera asystującego, czyli możemy korzystać z konsoli obiema kontrolerami jako jednym urządzeniem wejściowym. To na przykład może być przydatne dla osób, które mają problemy z pełną synchronizacją psychoruchową, nawet w momencie, kiedy rodzic gra z dzieckiem i dziecko ma jakieś problemy z poradzeniem sobie z daną partią w grze, no to wtedy rodzic może tak niepostrzeżenie po prostu pomóc. No ale też dla ludzi, którzy mają problemy ze sterowaniem, a jeszcze na przykład nie mają pod ręką żadnego ułatwienia sterowania, takiego jak Project Leonardo, który wejdzie za niedługo do użycia. Dodatkowo wprowadzono możliwość włączenia efektów sprzężenia zwrotnego, czyli tego force feedback na interfejsie użytkownika PlayStation 5. Ta opcja jest dostępna dla oficjalnych kontrolerów, w tym PSVR 2 Sense, czyli do tych pilotów tam do właśnie gogli VR-owych. Opcja ta przekształca efekty dźwiękowe w fizyczne impulsy, co jest świetne dla osób, z ograniczeniami wzroku lub słuchu, lub tak naprawdę każdego, kto chce dodatkowego właśnie poziomu tego force feedbacku, tego no, sprzężenia zwrotnego związanego z doświadczeniami dotykowymi. Podobnie w przypadku niedawnej bety właśnie firmware'u PlayStation 5, tylko właściciele wybranych krajów będą mogli udział wziąć w tej becie. Gracze z USA, Kanady, Wielkiej Brytanii, Niemiec, Francji, Japonii mogą się zapisać na szansę wypróbowania właśnie nowego oprogramowania do konsoli. Moim zdaniem tutaj akurat podjęli bardzo słuszne kroki w tym, co należy dodać do konsoli, ułatwienia dostępu, poszerzenie pamięci, lepszy dźwięk, no wszystko tak naprawdę na plus. Śmiało komentujcie, pytajcie, czy też nie zgadzajcie się ze mną w komentarzach. Na wszelkie pytania postaram się odpowiedzieć jak najszybciej, a najpóźniej w najbliższym live. Najbliższy live planuję z racji tego, że w drugiej połowie września będę bankowo na urlopie, no to gdzieś w pierwszej połowie września możecie się spodziewać zapowiedzi live'a. Następny news, zrób to sam z Xboxem. Microsoft rozpoczął sprzedaż części zamiennych do kontrolerów Xbox, realizując swoje zobowiązanie do rozszerzenia dla konsumentów prawa do naprawy. Program jest obecnie dostępny dla użytkowników Xbox w Ameryce Północnej, jak potwierdził lider programu Xbox Insider Brad Rossetti. Na mediach społecznościowych klienci mogą teraz samodzielnie naprawiać pojedyncze elementy z bezprzewodowymi kontrolerami Standard i Elite Series 2, wymieniając m.in. Analogowe gałki, przyciski, spusty i tą płytkę drukowaną, tak. Części zamienne można kupić na stronie Microsoftu poświęconej naprawom i częściom zamiennym Xbox, gdzie użytkownicy mogą pobrać przewodnik serwisowy przeznaczony dla technicznie zorientowanych osób posiadających wiedzę, doświadczenie i narzędzia niezbędne do naprawy urządzeń Microsoftu. Tak naprawdę patrząc na konstrukcję tego pada, no to po prostu umieć obsługiwać śrubokręt i umieć wypiąć te takie taśmy połączeniowe pomiędzy sprzętem i w zasadzie tyle. Bo tam dużo rzeczy jest na zaczepach, właśnie na po prostu drobnych śrubkach, także myślę, że każdy, kto pod tym kątem jest w stanie obsługiwać różne rzeczy w domu, też sobie poradzi z kontrolerem. Filmy instruktażowe można znaleźć też na kanale Xbox Support na YouTubie. Microsoft rozszerzył swoje prawo do naprawy w 2021 roku po uchwałach akcjonariuszy zgłoszonych przez As You Know It, to jest taki, jak to się nazywa, etyczny fundusz, który właśnie wymaga działań pozytywnych dla klienta. Akcjonariusz zachęcał Microsoft do zwiększenia możliwości naprawy dla konsumentów, co firma zobowiązała się zrobić do końca 2022 roku. Zestawy do naprawy kontrolerów od producenta można również znaleźć na stronie z instrukcjami iFixit, która oferuje części z dożywotnią gwarancją, podczas gdy części Microsoftu są objęte gwarancją tylko na rok, także to już też jest trochę nie fair względem klientów, no ale cóż.
Kolejny news. Baldur's Gate 3 na Xboxa w przyszłym roku. Gra Baldur's Gate 3 na PC ta już jest dostępna, natomiast na PlayStation będzie dostępna prawdopodobnie 6 września. Wciąż jednak nie ma informacji o dacie premiery na Xboxa. A pytania o jej termin nadal są aktualne. Deweloper studio Larian wyjaśnił wcześniej, że problemem jest funkcja podzielonego ekranu na Xbox Series S, ponieważ Microsoft chce, aby ta konsola miała te same funkcje co Xbox Series X. Cała ta sytuacja sprawiła, że deweloper nie mógł podać daty premiery Baldur's Gate 3. Jeżeli chodzi o Xboxa, po pewnym naciskach ze strony fanów na Twitterze dzięki Video Games Chronicle, dyrektor do spraw wydawnictw Larian Michael Dowsey wyjaśnił, że problem jest z podzielonym ekranem i jest to duża przeszkoda techniczna i zasugerował, że będą musieli czekać, gracze będą musieli czekać nawet do 2024 roku, ponieważ Larian zamierza przedstawić aktualizację sytuacji do końca roku. Spory zespół inżynierów ciężko pracuje, aby osiągnąć to, czego nie udało się osiągnąć żadnemu innemu RPG-owi tej skali, bezproblemowe dołączenie i opuszczenie kooperacji na Series S. Mam nadzieję, że do końca tego roku uda nam się przedstawić aktualizację tego problemu. Przed paniką wszystkich posiadaczy Xboxów warto zauważyć, że jest to najgorszy scenariusz dla Larian, gdyż kreatywny dyrektor i współzałożyciel Lariana Swen Vincke stwierdził w wywiadzie dla IGN w czerwcu, że zespół jest zdeterminowany, aby w tym roku uruchomić grę na Xboxie. Nie chcą jednak iść na kompromisy, chcą, aby gra była jak najlepsza, jak to tylko możliwe, zarówno na Xbox Series S, jak i X. No i tutaj jest problem, dlatego, bo mimo że Xbox Series S ma podobnie taktowane CPU, czyli większość obliczeń i tak mieli się podobnie jak w przypadku Xbox Series X, jednakże ma trzykrotnie słabsze GPU, dwa razy mniej pamięci, 2,5 raza mniejszą szynę danych i czterokrotnie mniejszą przepustowość pamięci, przez co nie da się tak dobrze jak na Series X wyrenderować rzeczy. A trzeba pamiętać, że podzielony ekran to nie jest po prostu jedna klatka generowana na raz, tylko to są dwa viewporty, jakby dwie osobne gry. Dla karty graficznej to są troszeczkę dwie osobne gry na raz, co powoduje duże problemy techniczne i bez mocnego GPU ciężko takie się rzeczy robi. Stąd właśnie na Xbox Series S, w momencie kiedy chcesz mieć podzielony ekran, jest to bardzo duże wyzwanie i tym samym no, nie działa to najlepiej na tej słabszej konsoli. Podejrzewam, że tam akurat, o ile dobrze kojarzę, są naprawdę dobrzy, naprawdę solidni programiści i ogarną to do końca roku. Natomiast no, potrwa to pewnie chwilę, skoro mają nadal z tym problem.
No, rozumiem tutaj filozofię Lariana i bardzo szanuję. I najlepsze, że to nie jest obowiązkowe w tym momencie, bo kiedyś było tak, że w momencie, kiedy chciało się wydać grę na Xbox Series X, to jednocześnie w wymaganiach certyfikacji było to, że gra musi działać też na Xbox Series S. Teraz już to wymaganie zniesiono, dlatego, bo właśnie było bardzo dużo technicznych problemów i deweloperzy o to prosili. I tutaj oni nie muszą tego robić, ale chcą to zrobić. Tym samym chcą pokazać, że są oddani fanom i chcą zrobić rzeczy dobrze, tylko no właśnie to niestety wymaga czasu, bo tutaj, wierzcie mi, jest bardzo dużo różnych technicznych przeszkód ku temu, żeby to działało sprawnie na tak znacznie wolniejszym sprzęcie, jakim jest Xbox Series S. Mam nadzieję, tutaj trzymam kciuki za ekipę Lariana, że jednak to w miarę szybko ogarną. I następny news, reboot Battlefielda. Następna odsłona Battlefield wydaje się być nowym początkiem dla serii, sądząc po niektórych komentarzach szefów EA podczas prezentacji wyników finansowych wydawcy za pierwszy kwartał roku fiskalnego 2023 powinno być, a nie 4. Gra ma dużo niewiadomych, nie tylko dlatego, że fani nie wiedzą, czy to będzie sequel, remake, czy zupełnie coś innego, chociaż nie ma oficjalnych, konkretnych odpowiedzi na te pytania. CEO EA Andrew Wilson mógł zasugerować kierunek, w którym zmierza seria. Wilson powiedział inwestorom, że gra będzie przemyśleniem Battlefield jako prawdziwie połączonego ekosystemu i pozostała część rozmowy prawie nie dotyka tematu Battlefielda, poza tymi bardzo ogólnymi punktami, ale to stwierdzenie może wystarczyć, aby zrozumieć, w jakim kierunku EA może podążyć, a tutaj sugeruję, że gra po prostu będzie szła modelem Call of Duty. I tutaj oczywiście chodzi o to, że mamy model free to play, taki jaki mamy w Call of Duty Warzone, a przy okazji będziemy mieli gry premium. I istnieją one w synchronizacji, to znaczy, że mikrotransakcje się przenoszą, skórki, bronie, progres częściowo i tak dalej, i tak dalej. EA bardzo chce stworzyć swoją wersję takiego połączonego ekosystemu właśnie w Battlefield. Wydawca nie ukrywa tych aspiracji, zatrudnił nawet byłego szefa Call of Duty, Byrona Beat, aby współkierował Battlefieldem razem z Vincem Zampellą. Prawdopodobnie musimy jeszcze długo czekać na konkretne wiadomości, jeżeli chodzi o następnego Battlefielda, ale jestem ciekaw, czy EA wyciągnie wnioski z niedawnych średnio udanych właśnie premier typu Battlefield 2042, które na początku próbowało za bardzo mieszać z tym żyjącym światem i tak dalej, co nie spotkało się z dużą pozytywną odezwą od fanów, którzy oczekują zupełnie czego innego od takiej sieciowej strzelaniny.
I jeżeli słuchacie moich nagrań na Spotify czy innych serwisach podcastowych, zapraszam do tego, żebyście jednak wskoczyli na chwilę na YouTube'a, dali lajka, dali jakiś zasięgowy komentarz i przekazali też trochę miłości dla Łukasza. Dzielcie się tymi filmikami, gdzie możecie, żeby zwiększać zasięg i bardzo Wam za to wszystko dziękuję, bo faktycznie liczba subskrybentów rośnie, zasięgi też rosną, także wielkie dzięki, bo myślę, że to jednak faktycznie robicie i to dla mnie dużo znaczy. A teraz temat numeru, czyli Path of Exile 2 pokona Diablo 4. Dla fanów ARPG jest to czas dość ciekawy. Z jednej strony mamy tak olbrzymie wydanie jak właśnie Diablo 4, podczas gdy istniejące gry ciągle się rozwijają i rosną, między innymi właśnie Path of Exile, nie mówiąc o bardzo oczekiwanych sequelach, tak jak Path of Exile 2. Jednak jest to również czas naznaczony różnego rodzaju problemami. Najnowszym jest właśnie nieudana poprawka do Diablo 4, która spowodowała duże oburzenie u graczy ze względu na to, że obniżono siłę postaci, ma różne problemy techniczne i nieciekawy pierwszy sezon. Mimo że są one przeszkodą, te pułapki działają trochę jak lekcja czy ostrzeżenie dla konkurencji i przykładem tego jest Path of Exile. Właśnie w trakcie ExileCon twórca Path of Exile Grinding Gear otwarcie mówił o nieuniknionych porównaniach pomiędzy nadchodzącym sequelem a Diablo 4. Konkretniej zespół uważa, że Path of Exile odróżni się właśnie od produktu Blizzarda. Po pierwsze, gra celowo unika struktury MMO podobnej do Diablo 4. Jonathan Rogers, szef Grinding Gears, powiedział, że idziemy bardziej w stronę Elden Ring. Jest to gra bardziej skupiona na akcji, ale z pewnym hardkorowym zakrętem. I tutaj to jest ciekawe porównanie jak do Elden Ringa, tak? I tutaj to jest, Elden Ring to jest oczywiście open world, ale być może tutaj bardziej chodzi się o to, że mniej znaczy więcej, czyli nie będziemy mieć hord przeciwników, tylko raczej bardziej znaczące pojedynki z mniejszą ilością przeciwników, trudniejszych przeciwników, więcej bossów, więcej takiego wrażenia odkrywania systemowego, kombinowania, eksperymentowania. To jest faktycznie troszeczkę może być inna ścieżka niż to, co daje nam Blizzard. I Rogers przyznał, że jest fanem podstawowego systemu walki w Diablo 4, ale nie sposobu, w jaki Blizzard zaprojektował cały przepływ tego core loopa, tak, tej bazowej akcji, która się dzieje właśnie w Diablo. I dokładnie to Grinding Gear postanowiło zrobić z walką w Path of Exile 2, która koncentruje się na walce z mniejszą liczbą elitarnej grupy potworów, ale zwiększa wyzwanie każdego starcia. Jest to również gra skupiająca się bardziej na ekwipunku, co według niego będzie nagradzało eksperymentowanie. Nasza gra jest bardziej skomplikowana pod wieloma względami, ale myślę, że to jest coś, czego wielu graczy pragnie i możesz przeprowadzić ogromną ilość eksperymentów w naszej grze z klasami postaci i buildami, wyjaśnił Rogers. Path of Exile 2 zaczęło życie jako taka gruntowna aktualizacja pierwszej części, ale od tego czasu rozrosło się w ogromny, samodzielny projekt, który będzie istniał w ogóle obok pierwszej gry po jej wydaniu, no bo jest wielu fanów, którzy pewnie będą chcieli jednak zostać przy jedynce, bo to jest naprawdę teraz absolutnie olbrzymi tytuł i produkt. Niestety oznacza to, że nie zagramy jeszcze w Path of Exile 2 przez jakiś czas. Następna zamknięta beta Path of Exile 2 jest zaplanowana na czerwiec 2024 roku. I to wszystko w tym wydaniu Niecodziennika okiemdeva. Wszelkie materiały źródłowe znajdziecie w opisie. Ostatnio gościłem u Mateusza Szukajta w Gamecastie, gdzie rozmawialiśmy o największych producentach gier w Polsce oraz stanie polskiego gamedevu. Pozostaje mi więc pożegnać Was, zaprosić do Gamecastu, życzyć Wam samych pozytywnych popkulturowych wrażeń i spojrzenia na gry okiem deva.